Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage jeden sześć turbo, benzyna sto pięćdziesiąt koni z manualną skrzynią biegów, wersja BusinessLine w kolorze Wolf Grey. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage, czyli nasz bestseller, doczekał się liftingu. jeden sześć turbo, benzyna sto pięćdziesiąt koni, dwieście pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Wersja BusinessLine w kolorze Wolf Grey. Długo czekaliśmy, aż ten kolor zostanie udostępniony do wszystkich wersji wyposażenia i oto jest. Chyba warto było czekać. Dynamiczne powitanie. Elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, inteligentne adaptacyjne reflektory full L E D. Mocno zmieniony przód. Oczywiście dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, czujniki parkowania przód-tył. Kamera cofania w tej wersji. Felgi osiemnaście cali, opony Continental. No i zajrzyjmy do środka, bo tutaj też sporo się zmieniło. Kluczyk oczywiście zbliżeniowy, klamki podświetlane, czujnik martwego pola, albo raczej tutaj mamy kontrolkę czujnika i wersja z jasną tapicerką. W polifcie wersja BusinessLine już z automatu otrzymała pakiet premium sprzed lifta, czyli skórzaną tapicerkę, wentylowane fotele, podgrzewane fotele oczywiście, podgrzewaną kierownicę, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel i w tym przypadku wersja z manualną skrzynią biegów. Podłokietnik, tu gniazdo zapalniczki, podłokietnik przesuwany. Fotel kierowcy regulowany elektrycznie, sufit szary, kanapa z regulacją kąta, kąta nachylenia oparcia, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek, nawiew dla pasażerów z tyłu, w oparciach gniazdo U S B do ładowania urządzeń przenośnych U S B C, skrajne siedziska podgrzewane, Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się otwierała automatycznie po podejściu z kluczykiem do samochodu. Bagażnik, dwupoziomowa podłoga, koło dojazdowe, gniazdo zapalniczki, składanie oparć. No i kanapa dzielona na trzy części, czyli tutaj środek można złożyć, jeśli chcielibyśmy coś dłuższego przewieźć. Nie ma żadnego problemu. Jeszcze raz kanapa z tyłu. Szybki rzut na deskę. Tu mamy skórę, tu mamy zamsz. Chociaż tu pewnie jest skóra ekologiczna, no ale to akurat nie jest problem. Tu gdzie siedzimy, mamy prawdziwą skórę. Boczki wykończone na miękko. To fajne. Deska. Fotel pasażera regulowany elektrycznie. Wygodny, dobrze wyprofilowany, podgrzewany, wentylowany. No przód przy okazji liftingu zmienił się najbardziej. I moim zdaniem zyskał. Choć wiadomo, to kwestia gustu. W pojazdach testowych mogę również powiedzieć, że samochód zyskał na wyciszeniu. Jest ciszej w środku. Cyfrowe zegary. Nawigacja z dostępem do internetu, z usługami Kia Connect, kamera cofania, dynamiczne linie, tutaj informacja z czujników, tu zresztą również. Te dwie strzałki to jest informacja z monitoringu ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. Komputer pokładowy, dwufunkcyjny panel, I albo klimatyzacja, albo multimedia. Fajnie, bo ta klimatyzacja tutaj, te, ten skrót został wydzielony, on się nie łączy z tym panelem tutaj. Wentylowany fotel, podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, dwa poziomy i u pasażera to samo. Można również tak wyłączyć. Indukcyjna ładowarka, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, U S B C pod multimedia albo pod ładowanie urządzeń przenośnych. Start stop, wyłączenie start stopa, a tutaj właśnie odpalanie. Auto hold, kamera, włączenie, wyłączenie czujników i asystent zjazdu z górki. Prośba o aktywację Kia Connect później. Fajny ten wyświetlacz. Śliski, ale responsywny na dotyk. Tak to wygląda. Na kierownicy drugi poziom asystenta pasa ruchu, tempomat tradycyjny, komputer pokładowy, tryby jazdy. Do wyboru, do wyboru mamy Eco, Normal, Sport. Sterowanie głosowe. Przez przytrzymanie tego przycisku wyłączamy inteligentny ogranicznik prędkości, znaczy ostrzeżenia dźwiękowe, bo, bo system nadal, nadal działa, nadal będzie nas informował o bieżącym ograniczeniu, ale bez dźwięku. Lusterko fotochromatyczne, system e-call. Światła auto, czyli czujnik włączy, wyłączy światła mijania. W trybie auto światła długie będą również w trybie automatycznym i one będą, że tak powiem, działały w trybie matrycowym. Tu jest otwarcie, zamknięcie klapy bagażnika, wyłączenie systemów kontroli trakcji i elektryczny, ręczny. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. jeden sześć turbo, sto pięćdziesiąt koni, dwieście pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Na dzisiaj tyle. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.